Dlaczego sprzedałem całego swojego bitcoina i kiedy mam zamiar go znowu kupić? Jak wiecie, ja gram wraz z cyklicznością bitcoina, z cyklami koniunkturalnymi, ale nie tylko, no bo ja też, sprzedając bitcoina, po prostu zrealizowałem swoje cele założone już dawno, no bo ja swojego bitcoina kupowałem tutaj, zacząłem od górki w poprzednim cyklu, skupowałem również na samym dołku, skupowałem tutaj. Moja średnia cena wejścia była poniżej 40 tysięcy, no i stopniowo sobie wyprzedawałem tutaj w trakcie hossy. Takie było moje założenie od początku, że tutaj sprzedam, po prostu zabezpieczam swój zysk, no bo to już nie są pieniądze, które mogę stracić, ja już ich potrzebuję, że tak powiem, w realnym życiu, ale oczywiście na Bitcoina się nie obrażam, w dalszym ciągu uważam, że Bitcoin to jest najlepsze aktywo na świecie i w przyszłości chciałbym dojść do takiego etapu, że po prostu będę go kupował, kupował i swój majątek gromadził właśnie w Bitcoinie głównie. I teraz, kiedy będę go ponownie skupował? Oczywiście będę patrzył na cykliczność, ale nie tylko. Mam jeden wskaźnik, który super działa i mi w tym pomoże. Tym wskaźnikiem jest Long Term Holders SOPR. Ogólnie ten wskaźnik oraz wszystkie inne, o których mówię w filmach, wskaźnik cykliczności Bitcoina, Big Guy, linia Trap, ATR i tak dalej, znajdziecie u mnie na Telegramie. Link do Telegrama znajdziecie w bio. Dołączacie sobie do Telegrama, klikacie przypiętą wiadomość tutaj u góry i macie darmowe wskaźniki. I na tej liście darmowych wskaźników znajdziecie wszystkie moje wskaźniki oraz te Pifagora, właśnie Big Guy i tak dalej, oraz inne, z których ja korzystam. Macie tutaj opis każdego ze wskaźnika, macie link do niego, a nawet film z wyjaśnieniem, jak on działa, jak z niego korzystać, także polecam, link macie w bio. I o co chodzi z tym wskaźnikiem? Ten wskaźnik pokazuje nam, czy long term holderzy, czyli długoterminowi inwestorzy Bitcoina, realizują zysk czy stratę. O ile krótkoterminowi inwestorzy często się bujają, raz są pod wodą, raz są nad wodą, o tyle długoterminowi raczej są na zysku. A gdy są pod wodą i sprzedają ze stratą, no to moim zdaniem jest to świetny moment, aby od nich właśnie Bitcoina kupować. Ten wskaźnik nie przydaje się dość często. Ostatnio tutaj dał, że tak powiem, sygnał do zakupu. No sygnał, po prostu długoterminowi byli pod wodą w 2023 roku. Ale moim zdaniem prędzej czy później jeszcze do takiego momentu wrócimy, jeszcze się tego doczekamy, no i wtedy zacznę Bitcoina skupować na nowo. Dajcie znać, jaką wy macie strategię, no i pamiętajcie dołączyć do Telegrama, odebrać sobie wskaźniki, link w bio.